Czy słyszałeś kiedyś o technice Aikido? Jest to sztuka walki bez walki. Jest sztuką trudną, ale piękną. Wymaga intensywnej pracy nad sobą, często przez wiele, wiele lat. I często nawet ktoś napisał, że wielcy mistrzowie po latach oświadczają, że są dopiero na początku drogi. Myślę, że to samo można powiedzieć o sztuce komunikacji, rozmowy. Posłuchaj, co mam ci dzisiaj do powiedzenia. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie w klubie 555 o godzinie 5:55. Codziennie rano budzę tysiące ludzi do tego, aby na drodze zmiany nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. Nawyk najpierw zrozum jest powiązany z bardzo trudną sztuką komunikacji. Piąte prawo z dekalogu komunikacji mówi: nigdy nie spieraj się z drugim człowiekiem. Podobnie jest z tym, co powiedziałem we wstępie. Podobnie jest ze sztuką aikido, że czasami po prostu warto w rozmowie z drugim człowiekiem zacząć od tego, że przyznamy mu rację. Nigdy nie spieraj się z drugim człowiekiem. Ma to zazwyczaj kontrproduktywne znaczenie. Dlatego chciałbym Ci wytłumaczyć to dzisiaj na bardzo prostym przykładzie. Pozwól, że pokażę Ci teraz pewną grafikę. Co tutaj widzisz? Bo uwaga, są ludzie, którzy tutaj widzą małpę, która wisi na gałęzi. Widzisz małpę? A są ludzie, którzy widzą tutaj biegnącego tygrysa. Co widzisz? Podobno różnie to jest. Ja zobaczyłem na początek małpę i podobno świadczy to o jakichś moich cechach charakteru. Nie wiem, nie wierzę w takie rzeczy. Bo dopiero kiedy skupiłem się na tej grafice i spojrzałem na białą stronę, to zobaczyłem biegnącego tygrysa. Wszystko zależeć będzie od tego, co zobaczysz najpierw, czy czarne, czy białe. Teraz pewnie widzisz już i małpę, i biegnącego tygrysa. Dlatego też nigdy nie spieraj się z drugim człowiekiem, bo po co? Jeżeli dążysz do zasady win-win, a taki jest nasz 13. nawyk, to będziesz dążyć do tego, żeby najpierw zrozumieć, co ta druga osoba widzi, co wie. Bo co jest najciekawsze, Czy wiesz, że przyznając komuś rację, niekoniecznie musisz się z nim zgadzać? Wynika to jednak najczęściej z tego, że po prostu nie rozumiesz punktu widzenia tej drugiej strony. Stąd biorą się nieporozumienia. Że człowiek, który widzi tę grafikę, którą ci pokazałem, jeden będzie widział tutaj małpę, a drugi będzie widział biegnącego tygrysa. I najciekawsze jest to, że obaj macie rację. Dlatego też piąte prawo z dekalogu komunikacji wyraźnie zabrania sporów, kłótni, podważania opinii drugiego człowieka. Bo kto wie, a może on jednak ma rację ze względu na swój punkt widzenia, ze względu na swoje doświadczenie. A my bardzo często, tak jak w historii Stephena Coveya, tak jak zachowujemy się jakby jak ten okulista, do którego przyszedł pacjent i poskarżył się, że coś ostatnio nie najlepiej widzi, a ten zdjął okulary, dał mu je, założył mu na nos i mówi, no powinieneś teraz widzieć dobrze. A ten mówi, no widzę jeszcze gorzej. Na co lekarz mówi do niego, ale to są doskonałe okulary, cudowne, cudowne szkła. Ja widzę w nich świetnie. A on mówi, ale ja widzę jeszcze gorzej niż widziałem. A ten mu mówi, ale myśl pozytywnie. I tak się to kończy, że my próbujemy kogoś przekonać do swoich racji, nie wiedząc, że ten drugi też ją może mieć. Dlatego też jedynym sposobem na rozstrzyganie tego rodzaju sytuacji jest po prostu najpierw przyznać komuś rację, nawet jeżeli być może znasz historię z filmu Godziny Szczytu i tych dwóch sympatycznych panów, gdzie Lee grany przez Jackie Chana zostaje zapytany przez Cartera, jak to robisz, że zachowujesz spokój przez cały czas. Na co Lee odparł mu, nie wdaję się w dyskusję z głupimi ludźmi, po prostu kończę je od razu, mówiąc, masz rację. Na co Lee powiedział, ale to jest przecież kompletnie nieracjonalne i bez sensu. Na co Lee odparł, masz rację. Myślę, że wiele jest takich przypadków, kiedy zupełnie niepotrzebnie wdajemy się w dyskusję, zamiast po prostu nastawić się na zrozumienie, nastawić się na słuchanie, na milczenie. Pozwolić się drugiemu człowiekowi wypowiedzieć, opowiedzieć swoją historię, bo może się okazać, że to my jesteśmy w błędzie. Dlatego tak niezwykłym nawykiem jest nawyk najpierw zrozum, ale do tego nam jeszcze brakuje kilku narzędzi i o tym opowiem Ci już w następnym odcinku, co można zrobić, żeby lepiej zrozumieć drugiego człowieka. Tymczasem, jak zwykle, skomentuj, napisz, może zalajkuj albo zacznij subskrybować ten kanał, bo już jutro kolejny odcinek nawyku Najpierw zrozum. Do zobaczenia do jutra.